Ciągle samotny, nienasycony niczym wilk. Czemu wciąż krążysz, do czego zdążasz? Tak prawdę mówiąc, nie wie nikt. Pragniesz wolności, wielkiej miłości. Dostajesz tyle, żeby żyć. Idee durne, odpadki wtórne, nic o co warto by się bić.
Tutaj właściwie przyjeżdżają ludzie, którzy są w swoich dziedzinach najwięksi na świecie. Mówiąc o artystach, przyjeżdżają najlepsi pianiści, najwięksi malarze, najwięksi aktorzy. Wszyscy uważają, że jest to miasto, w którym być się powinno i że być wypada.
Zagrać w Carnegie Hall to jest takie marzenie jak, jak nie wiem, no jak, jak dla piłkarza Wembley, czy stadion Maracana w Brazylii, dla boksera Madison Square Garden. Ja nie znam większego symbolu.
Dzisiaj nobilitacją nie jest na przykład być wspaniałym malarzem i wystawiać w Paryżu i tylko w Paryżu, tylko właśnie wystawić w Nowym Jorku to jest wielka sprawa i, i szansa.
Carnegie Hall jest w muzyce, w historii muzyki, jest najważniejszą salą koncertową na świecie. Pamiętam, będąc małym chłopcem w liceum muzycznym w Warszawie, oglądałem film Mistrzowie sali koncertowej. Była to właściwie historia Carnegie Hall. Film zaczynał się koncertem otwierającym Carnegie Hall, gdzie dyrygował i grał swój koncert b-moll Piotr Czajkowski, znany rosyjski kompozytor.
Zagrać w Carnegie Hall może to nie jest jakiś odkrywczy pomysł. Wielu ludziom się marzy coś takiego. Pierwszy zaszczepił nas tym Leszek Świerszcz. Postać bardzo ważna dla polskiej w ogóle branży muzycznej. Człowiek, który tu trzydzieści lat już mieszka, muzyk w ogóle, wykształcony, świadomy muzyk, trębacz.
Pomysł generalnie był prosty. Wydawało mi się, że muzyka Budki, głos Krzysztofa Cugowskiego, kompozycje Romka Lipki są idealne, właściwie jedyne z polskich grup, żeby przedstawić w Carnegie Hall. Rozmowę odbyłem z Romkiem tutaj w tym klubie przy barze. I Romek stwierdził, że pomysł jest świetny, tak, robimy koncert w Carnegie Hall.
Oni są przede wszystkim zespołem składającym się ze znakomitych muzyków. To nie jest zespół, który pracuje dwa lata w studio nad płytą, wykorzystując wszystkie możliwe studyjne gadżety, a potem nie potrafi tego odtworzyć na koncercie albo śpiewa z playbacku.
Zespół istnieje dwadzieścia pięć lat. Nasze pokolenie, pokolenie młodsze od nas i troszkę starsze, oni mają różnego rodzaju wspomnienia z tym związane. Wiele dzieci się poczęło podczas Jolki czy, <laughs> czy innych piosenek. I, I to nie jest tylko kolejna piosenka, która została puszczona w radio i za chwilę o niej zapomniano.
W momencie, kiedy dostałem kontrakt do Budki, to wiesz, no, jestem luźny, spokojny dżentelmen. Żyję godnie z tego, co było moją pasją życiową, a zatem to jest szczęście od Boga.
Wszystko tu się komponuje razem. Kompletem jest solista, kompozycje, muzyka, to nic nie jest od siebie oderwane. Można powiedzieć dobrze, że taka grupa ludzi się spotkała i że kontynuują pewnego rodzaju proces twórczy, artystyczny, który przynosi innym radość.
Ten zawód jest to połączenie, nie wiem, taboru cygańskiego z dostarczaniem ludziom radości. I nie ma to znaczenia, czy to jest w Ameryce, czy to jest w Niemczech, czy, czy to jest w Polsce, czy w Rosji.
Jesteśmy zespołem, który ma swoją muzykę. Bo bardzo wiele zespołów jest tylko zespołami. Często mówimy na przykład, no nie wiem, wiesz, o, o piłkarzach, że grają piłkę podobną do angielskiej. No to jaką piłkę grają? To jakoś grają nie swoją, prawda? Bo oni są z Rumunii, a grają piłkę angielską. My nie gramy żadnej angielskiej <laughs> twórczości, czy jakiejś tam inaczej nazwanej, tylko gramy swoją.
Zrobiliśmy taką piosenkę nawet premierową zupełnie, która ma być zagrana, którą to piosenkę śpiewa trzech wokalistów, bo i Felek Andrzejczak, to jest ten jegomość od Jolka Jolka, oraz Romek Czystaw, który no, śpiewał z nami. Romek z nami śpiewał przez właściwie sześć lat, dźwigał tą sprawę yy, wokalną na swoich barkach, a to bardzo trudna rola śpiewać z Budką Suflera, no po takim wokaliście jak Cugowski.
Nie wierz nigdy kobiecie, dobrą radę ci dam.
To wielka gratyfikacja, że ludzie po piętnastu latach jeszcze pamiętają te piosenki, bo ja trochę się obawiałem, czy, czy może nie pamiętają twarzy piosenek, a jednak nie, śpiewają wszyscy, przychodzą trzy, czasami cztery pokolenia na koncerty i to jest niesamowite.
Nie wierz nigdy kobiecie.
Niewiele nagrałem z zespołem do tej pory, ale wszystko, co było zanotowane w dźwiękach, zostało przebojami i to jest piękne.
Jest to zespół, który ma w zasadzie wszystko. Budka była najbardziej, najczęściej koncertującym zespołem w Polsce. Nie mieli żadnych kłopotów finansowych. W zasadzie osiągnęli wszystko, tylko że był początek lat dziewięćdziesiątych i w Polsce wybuchł ten sztuczny pop biznes, w którym były jednodniowe gwiazdki, z reguły nie umiejące śpiewać, sprzedające straszne ilości płyt, sto, dwieście, trzysta tysięcy i takie ilości, o których oni wtedy mogli tylko marzyć. I oni mieli do wyboru albo odpuścić i w dalszym ciągu nagrywać te takie swoje płyty dla, no już wtedy garstki fanów, utrzymywać się z koncertów, ze sprzedaży starych płyt z tantiemu, albo spróbować zmierzyć się z latami dziewięćdziesiątymi. Wydaje mi się, że była to straszna, ukryta ambicja przede wszystkim Romka Lipko, który chciał udowodnić, że dobre piosenki obronią się w każdej sytuacji.
Ja piszę tak, jak piszę. Nie wiem, czy gorzej, czy lepiej od innych. No, cieszę się tylko z tego, że, że to, co piszę, to trafia do ludzi i wywołuje takie wrażenie, jakie wywołuje. Ja jestem w sumie takim trochę melancholikiem, e, umiem uronić łzę, umiem się wzruszyć, może nawet niekiedy aż nadto i niepotrzebnie.
Dokąd gnasz? Po co tak
Ale to bardzo pomaga w pisaniu na przykład. Dlatego, że się okazuje, że jeżeli ty umiesz trochę popłakać, to i zagrasz coś takiego, przy czym inni będą płakali.
Co trwa? Tylko czas do przodu mknie. Tak przemijasz w miejscu, spalasz się, jak pustynny w słońcu głaz. Wszelki ruch to tylko pozór jest, tylko mknie do przodu czas.
Wszystkie ich koncerty, jakie odbywały się na tym terenie, były zawsze organizowane w moim klubie. Nawet okres, kiedy występowali u mnie sześć siedem tygodni pod rząd, grając trzy dni w tygodniu. Nigdy nie zagrali złego koncertu. Nie pamiętam nigdy złego koncertu grupy.
Carnegie Hall jest tutaj pewnego rodzaju hasłem, bo myśmy chcieli zagrać w jakiejś bardzo dobrej sali w Ameryce.
Potem na ścianie jest plakat reklamujący występ Beatlesów w Carnegie Hall i to wszystko powoduje, że kiedy wychodzi się na scenę, to yy, no, jest coś takiego jak świątynia muzyki.
Jutro, proszę pana, koncert się nie odbędzie, bo się odbyć nie może.
Byłem w drodze na Manhattan, na drodze osiemdziesiątce, bardzo blisko George Washington Bridge. W samochodzie zadzwonił do mnie Tomek, żeby natychmiast wracać i chce się spotkać, po prostu porozmawiać.
No i od, od, od wczoraj, od, od rana, od przedpołudnia zajmujemy się no, odkręcaniem czegoś, co przez rok usilnie nakręcaliśmy. No dokładnie tak samo bym to określił.
Wymusiłem wręcz na Tomku, nie chciałem przez telefon powiedzieć, co, co się stało.
To nie są żarty, to nie jest katarek, wie pan, czy, czy obtarcie łokcia na rowerze. Te, te gastrologiczne <laughs> rzeczy to są na tyle poważne, na ile są.
Wymusiłem na Tomku, że jest po prostu problem z Krzysztofem, że prawdopodobnie będziemy musieli odwołać, odwołać koncert. W związku z tym natychmiast na pierwszym zjeździe zawróciłem i
No cóż, no co się wydarzyło? No, Krzysztof pojechał z nami na lotnisko. Na lotnisku poczuł się bardzo źle. Potem scenariusz to znamy przez telefon.
W momencie, kiedy przyjechaliśmy na lotnisko w Warszawie i Krzysiek nie mógł wysiąść z auta i powiedział, że jedzie z powrotem, to akurat jeden z kolegów zażartował, że być może przyjechaliśmy tutaj na chwileczkę do murzyńskiej restauracji chińskiej, która tutaj jest niedaleko. No i się akurat okazało to prawdą.
No, w witrynach Carnegie Hall na naszych plakatach jest napisane cancelled i tyle. No, odwołane i koniec. Nie umiem panu powiedzieć. Aktualnie zajmujemy się tym, aby, aby, abyśmy jeszcze dostali po prostu w tym roku termin. Gdzieś może w jesieni, nie wiem, w październiku, w listopadzie. Ten koncert się na pewno odbędzie. No nie odbędzie się jutro.
Ja już w momencie, kiedy wsiadałem do samolotów i kiedy się dowiedziałem, że Krzysztof nie leci z nami, to puszczałem taką możliwość, więc to było raczej na zasadzie decyzji bardzo rozważnej, zdecydowanej. No, wszystko jest ważniejsze, a przede wszystkim zdrowie.
Rozmawiamy w momencie, kiedy Krzysiek jest w szpitalu, popodłączany, tak jak mi przez telefon powiedział godzinę temu, do wszystkich możliwych rurek i mówi, że wygląda tak punk rockowo, że gdybyś chciał zrobić film z tego gatunku, to nie musiałbyś nic poprawiać. Tu ma rurkę, tu ma rurkę, tu mu coś się leje, tu, tu, tu mu przetaczają krew, więc ja się po prostu no, boję o człowieka. Graliśmy po trzy, po cztery koncerty dzien, dzien, dziennie. Późne powroty do hotelu. Żeby coś zjeść, no to co? Dwo, dworce w różnych polskich miastach. Tak było tygodniami, miesiącami, latami. Ja miałem osiemnaście lat, Krzysiek miał dwadzieścia kilka. Bardzo młodzi ludzie. Eksploatowaliśmy ten organizm na tyle, na ile się dało.
To, że nasz jeden filar tego zespołu, Krzysiu, wyłożył się zdrowotnie, to jest cena, którą się płaci również za pracę w tej branży. I dwadzieścia lat urzędowania po barówkach, czyli dworce, fasolka po brytyjsku w Morfma, czyli po bretońsku, czy tam cynadry, to dzisiaj bierze żniwo.
Żal na pewno, oczywiście, że żal, natomiast no nie masz siły na los, który cię spotyka.
Bardzo, bardzo pięknie zachowała się Polonia. Ani jedna osoba z dzwoniących nie miała pretensji, że koncert nie odbędzie się. Wszyscy byli bardzo nieprzyjemnie zaskoczeni, ale niemal wszyscy prosili, żeby złożyć życzenia powrotu do zdrowia Krzysztofowi i również błagali, żeby się nie załamywać, żeby ten koncert któregoś dnia odbył się.
Myślę, że ludzie szukają w Nowym Jorku wolności. Tutaj jest wolność absolutna, która czasami się kończy źle. Jesteśmy pod budynkiem Dakota, w którym Polański nakręcił kiedyś Dziecko Rosemary, w którym mieszkali Roberta Flack, Leonard Bernstein i przede wszystkim John Lennon. Tu mieszkał, tu, jak twierdził, znalazł wolność i tu zginął pod bramą tego domu. Było to prawie dokładnie osiemnaście lat temu. Ostatnie słowa to podobno było wyjęczane z olbrzymim zdumieniem. Postrzelono mnie. Myślę, że to zdumienie powodowane było tym, że tak strasznie cenił sobie wolność, że tu może spokojnie chodzić po ulicy i nagle okazało się, że jednak się pomylił.
Wystraszyłem się, co się stało Krzysztofowi. Bałem się, czy nie wydarzy się coś bardzo, bardzo tragicznego. Na szczęście jest z nami, żyje i, i mam nadzieję, że, że ten koncert odśpiewa w Carnegie Hall.
A zaśpiewa dla Państwa Krzysztof Cugowski. Panie i panowie, Budka Suflera!
To z takich marzeń, które już są tak blisko na dotknięcie ręki, się nie rezygnuje. <laughs> Skąd?
Jakby tego koncertu nie było, to by nie było tej całej zadymy, a jako że jest ta cała zadyma, to ten koncert prędzej czy później się odbędzie.
Jestem święcie przekonany, że to za chwileczkę, za tam miesiąc, dwa czy trzy wrócimy tutaj i zagramy ten koncert. Bo przecież jesteśmy do tego gotowi już.
Ja nie dopuszczam raczej myśli, że tego koncertu, do koncertu może nie dojść. No, jesteśmy i bogatsi o doświadczenia i z kolei możemy liczyć na przychylność menadżerów tej sali.
Nie rozmawialiśmy przecież o, o, o zerwaniu kontraktu wynajmu i produkcji koncertu, tylko o przeniesieniu tego na inny termin.
Dostałem już dwie ewentualne daty na, na październik, także mam nadzieję, że koncert odbędzie się w październiku, jeżeli Krzysztof wróci do, do pełni zdrowia.
Myślę, że mi szczęścia brak. Wszystko jakoś się układa w smak. Życie obok ciągle mija mnie, jakby dziwną prowadziło grę. Inni głową dotykają.
Była noc i trzeba powiedzieć, że była to dzielnica zamieszkała przez kolorowych obywateli tutejszych.
No to, <laughs> to piękne, to było w czasach, kiedy... No, ja w każdym razie preferowałem bardzo wszystkie napoje wyskokowe.
Kolegom zabrakło piwa czy jakiegoś innego napoju
O trzeciej w nocy się troszeczkę ten napalm skończył i poszliśmy tutaj obok do, do dyskoteki.
i weszli do, do knajpy tam, która była w okolicy.
No, a w ogóle jesteśmy w murzyńskiej dzielnicy, jest tutaj totalnie czarno. No i pięknie, no bo tak ma być, taka to dzielnica i taki jej urok.
Knajpa straszliwa, gdzie tam żaden normalny biały by się nie pojawił za żadne pieniądze. I
Więc jak tam trzech białych wpadło o trzeciej nad ranem, oczywiście umorusanych do nieprzytomu,
Wtedy grał z nami taki, taki kolega, który szczupły, wysoki w ogóle.
i gitarzysta wszedł do toalety,
Kiedy moi koledzy weszli tam, żeby kupić to piwo, to wszyscy rzucali narkotyki po kątach,
a tam ci czarni tam, tam hartowali na szybko te szlugi, rzucali wszystkie tą mąkę tam z nosa sobie wydłubywali.
bo sądzili, że to F B I przyszło na obławę, bo żaden biały przy zdrowych zmysłach by tam nie wszedł. No.
Więc jak to jest F B I, to należy tylko spierdalać stąd. <laughs> Zaczęli wyskakiwać oknami, drzwiami, czym się dało. A to myśmy patrzyli, przyszło trzech skiranych muzykantów w nadziei, że tu jeszcze, jeszcze coś można wypić.
Śpiewałem w czterech językach. Po polsku to jest oczywiste, po angielsku, po niemiecku i po hiszpańsku. Po hiszpańsku śpiewałem tylko jeden utwór, właśnie takie tango. Kiedyś był, był taki pomysł, żeby, żeby zrobić to w hiszpańskim języku. No nie wiem, jak się śpiewa, przecież hiszpańskiego nie znam kompletnie. No, a po niemiecku z, z rozkoszą.